Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie wszystkich na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na czytanie ogólne dla bliźniąt na okres luty-marzec, powiedzmy, bo zazwyczaj tarot obejmuje czas około trzech miesięcy, ale tak się umówiłam z kartami. Czytanie to nazwałam tak troszeczkę z humorem, byle do wiosny. Moi drodzy, bardzo dziękuję za Waszą aktywność. Jest mi bardzo miło, że moja praca nie zostaje bez echa. Także zaczynamy. Kochane bliźnięta, w energii ogólnej mamy dziewiątkę denarów, a dziewiątka denarów to będzie wyzwanie na ten czas. I ta dziewiątka denarów nam się odwróciła. Co to może znaczyć? To może oznaczać firmę rodzinną, to może oznaczać małżeństwo. Jeśli chodzi o słowa klucze, to również zdrada, bankructwo, utrata dochodów, utrata być może majątku lub jakieś, no, nieczysto brudne pieniądze, nieczysto zarobione. Kochani, jeszcze z przełożenia tutaj chcę Wam powiedzieć, że mamy czwórkę denarów i kochankowie. Ta czwórka denarów to może być byk panna koziorożec, nie musi, ale no, powiedziałabym, pieniądz rządzi kimś. Komuś pieniądze przysłoniły świat. Może chodzić tutaj o sprawy majątkowe, czyli o pieniądze. Na przykład ktoś jest w pułapce pod tytułem to jest moje, tylko moje i chcę dla siebie jak najwięcej zagarnąć. Osoba w tej energii to jest taki typowy materialista. Pieniądze, pieniądze, pieniądze. Ta czwórka denarów to jest również ryzyko. Być może ktoś podjął ryzyko jakieś i teraz obawia się zmian, obawia się strat. To również skąpstwo. Dla kogoś pieniądze to najwyższa wartość w życiu. Ktoś być może czuje się opuszczony lub ma obawy, że straci to, co zgromadził. I trzyma się kurczowo tego, co zgromadził. Takie nie oddam nikomu. Z chęci posiadania ktoś manipuluje być może innymi. To również trudności finansowe. Ogólnie strata. Czyjś egoizm. To może być też tęsknota za kimś, kogo już przy was nie ma lub kogoś, kto jest bardzo daleko.
Dziewiątka monet na wyzwaniu odwrócona również może oznaczać czyjąś niegodziwość, kradzież, chciwość i być może nastąpi wyjawienie czegoś, co było do tej pory tajemnicą. Może chodzi o szantaż emocjonalny. Nie wiem. To również konieczność spłaty. Związek, relacja, być może na odległość. Ale jeszcze chciałabym wrócić. Wiecie, pieniądze e, można zarobić ciężką, sumienną pracą, ale problem w tym, żeby jeszcze je utrzymać. <clears throat> Wracając, tutaj sytuacja uczuciowa jest niejasna. Trzeba się będzie temu przyjrzeć. Ktoś ukrywa bogactwo, moi drodzy. I to być może oznaczać przegraną. Wiecie, jak ktoś jest chciwy lub jest pracoholikiem lub pracuje gdzieś i ta praca jest źle płatna, no to trzeba się po prostu jakoś z tym pogodzić i wycofać. Co mamy w uczuciach i w relacjach? Mamy gwiazdę. To może być wodnik, ale nie musi. I gwiazda mówi, że jeżeli jesteś smutna lub smutny, załamany, masz uwierzyć w to, że jesteś urodzona pod szczęśliwą gwiazdą. Obiecuję spokój po jakimś burzliwym okresie, bo przed gwiazdą mamy wieżę, czyli coś się już wydarzyło, coś się już zawaliło, coś już wiecie. Um, ta energia to jest energia radości, optymizmu, ale to również energia osoby, która jest oderwana od rzeczywistości. Jeżeli jesteś samotna, ta gwiazda zapowiada szczęśliwe zakończenie. W dobrych związkach, kochani, dobre związki pozostają dobrymi i nie ma tutaj co, czego się doszukiwać. U niektórych z Was uczucie się po prostu nawet odrodzi na nowo. Ale to również może oznaczać, że ktoś sobie lub Wam wmówił, że wszystko jest ok w tej sprawie, o której myślisz. Może obiecywał, że wszystko będzie dobrze, a wcale tak nie będzie. Łudzi się ktoś, ale nic nie robi, żeby poprawić swoją sytuację.
Gwiazda przynosi ulgę. Przynosi ulgę po ciężkim i burzliwym okresie. Mówi, że jesteście gotowi na przebudzenie ze złego snu. To jest koniec trudnego okresu w twoim życiu. Gwiazda, można powiedzieć, to jest też anioł stróż. I to również może znaczyć, że jesteście gotowi, żeby rozpocząć nowy etap w życiu. I to, że jest nadzieja na, na naprawienie błędów z przeszłości i nadzieja na lepsze. To jest koniec depresji, koniec negatywnego myślenia i mówi nam ta karta, żeby ze względu na to, jak się to zakończy, nawet jeśli teraz myślisz inaczej, będzie to dobra zmiana dla ciebie. A to zakończy się już niedługo i będziesz zaskoczona, zaskoczony, ale zaufaj losowi. Tutaj może być poprawa zdrowia. Tutaj jest kobieta w ciąży. Może ktoś czekał. Tutaj prawda, odrodzenie, wyzwolenie i ujawnienie. Tutaj, drogi single, być może poznacie kogoś na wiosnę. Czyli już niedługo. Również widzimy tutaj egzamin. Kochani, w pracy i w finansach, ja jeszcze nie powiedziałam Wam, że nie ze wszystkimi czytanie rezonuje. Ja uważam, nawet przypuszczam, że to nie będzie dla wielkiej grupy osób to czytanie, bo to jest bardzo specyficzne. <clears throat> Mamy tutaj w finansach i w sprawach takich materialnych rycerza denarów i również nam się odwrócił. I dobrałam kartę, którą jest kapłanka. Rycerz denarów to y, znaki ziemskie, byk, panna, koziorożec, panna y, to kapłanka, ale nie musi. Tutaj w jakiejś sprawie możecie otrzymać niezbyt miłą wiadomość. Może trzeba będzie sprzedać majątek, to są jakieś kłopoty w pracy. Tutaj jest być może brak, ktoś nie dostanie wypłaty za coś. Tu jakieś kredyty również widać, stypendia. I tutaj mamy Również banki, również urzędy, ale też mamy tajemnicę. Poświęciliście się dla kogoś lub czegoś, co nie było tego warte. Lub możecie poświęcić się dla kogoś lub czegoś, co nie jest tego warte. I tutaj trzeba uważać. To może być również sędzia, to może być komornik, to mogą być jakieś urzędy czy instytucje, od których zależy wasz los. Niestety grozi utrata spokoju. A to może być za sprawą decyzji, której nie brałeś pod uwagę. Może to przynieść niespodziewane wydatki. Istnieje możliwość, moi drodzy, porażki finansowej albo jakiegoś, ktoś miał jakiś plan, jakiś projekt i on nie był dokładny, on nie był w ogóle jakiś, nie miał rąk i nóg, jak się to mówi. I to może być porażka. To jest również strata pracy. Albo sami odejdziecie. Będziecie mieli dość, bo jeżeli praca nie jest dobrze płatna, no to co zrobić? Trzeba odejść. I może to też przynieść niespodziewane wydatki, moi drodzy. Istnieje po prostu jakieś, jakieś, jakieś kłopoty tutaj macie. Może czekacie na jakieś dofinansowanie. Karta mówi jeszcze nie teraz. Tutaj jeszcze zapomniałam Wam powiedzieć, że być może ta osoba tutaj, wodnik, ale nie musi, jest kimś, kto podejmuje wszystkie decyzje. Nie wiem, czy to jest w rodzinie, czy w Waszej firmie jakiejś rodzinnej, czy o, o decyzję o finansach. Być może. I teraz tutaj jest osoba ciągle niezadowolona y, z życia, wciąż narzeka. Nie ma specjalnych zainteresowań. Może być zachłanny. Możliwe, że będziesz mieć kontakt z urzędem i trzeba będzie coś wyjaśnić po prostu. Jest tutaj też ostrzeżenie przed podróżą. Może to wyjazd służbowy, może delegacja. To również osoba lub wasz przyjaciel, który nie dotrzyma obietnicy. Na nim nie można polegać, bo tutaj są tajemnice, tutaj jest coś ukrywane.
Ten człowiek być może jest, jest to wasz szef i on ma po prostu węża w kieszeni. Jak i w prywatnym życiu, tak i w zawodowym. Nie da podwyżki czy premii, na którą czekacie. I tyle. I ta kapłanka mówi, że o czymś nie wiecie. Nie wiecie o jakiejś manipulacji. Ktoś tutaj jest zarozumiały być może. Albo macie kogoś w pracy, kto jest zazdrosny. Jeszcze tutaj muszę wspomnieć, że może to być tutaj jakaś ukrywana ciąża lub nieślubne dziecko. Może dowiecie się, że wasz partner lub ta osoba ma nieślubne dziecko i musi płacić alimenty. Lub student, który y, nie studiuje, a mówi, że studiuje. Bo tutaj widać też jakiś oblany egzamin być może. Tutaj ta kobieta coś wie, tylko nic nie mówi. Ona nie działa, ona tylko patrzy. I teraz, kochani, wynik i rada wychodzi nam trójka kielichów, co jest bardzo dobrą kartą, jeżeli chodzi o to, że tutaj widać, że macie jakiś okropny problem. Ale wychodzi wam trójka kielichów naprzeciw, a ona mówi szczęście. Po prostu. I do tego jest siła. I ta karta mówi, drogi bliźniaku, cokolwiek się dzieje, może w związku nie potrafisz, może y, masz kogoś, na, na kogo na przykład y, obawiasz się przedstawić rodzicom. Miej odwagę powiedzieć, że kochasz, a jeśli trzeba iść na jakiś kompromis, idź. Masz siłę wewnętrzną, żeby wyjść z kłopotów finansowych, ale potrzebna jest dyplomacja i spokój, siła wewnętrzna. I tutaj, kochani, w wyniku jest jasno powiedziane, że znajdziecie rozwiązanie, które przyniesie wam ulgę. Obojętnie jak się to skończy. Jesteście urodzeni pod szczęśliwą gwiazdą. To są pozytywne, choć silne, bardzo silne emocje. Ale teraz z tej lepszej strony. Możesz poznać kogoś na przyjęciu lub na jakimś innym spotkaniu towarzyskim lub yy, idź do przyjaciół, spotykaj się z przyjaciółmi, bo może kogoś poznasz tam.
Ale również, jeśli pytamy, czy jest ktoś trzeci, bo być może tutaj może być romans w pracy. Tutaj ta osoba może ukrywać, bo kapłanka to również kochanka. Ta karta potwierdza, że jest trzecia osoba albo że będzie w waszym związku lub w waszej relacji. Trzeba uważać, bo ta osoba umawia się nie tylko z tobą być może. No chyba że to wy jesteście w związku poza swoją relacją, macie kogoś. To trzeba uważać, bo to się wyda. Ta osoba uwielbia się bawić, flirtować. To jest taki, wiecie, lekkoduch. Nie interesuje jej jeszcze poważny związek. Jeżeli macie kogoś takiego. I jaka jest rada? Ufaj swojej intuicji, żeby nie okazało się, że twój związek, który jest trwały i nic mu nie zagraża, bo tak teraz myślisz, żeby nie okazało się, że, że po prostu jest jeszcze ktoś. Lub jakaś relacja, powiedzmy, no nie wiem, może do, możesz się dowiedzieć nawet, że masz y, przyrodnią siostrę lub przyrodnie, przyrodniego brata. Y, no, no, to chodzi o relacje. Tutaj jest też skok w bok, po prostu. Trójka kielichów to są rozmowy. I przeważnie widzimy tutaj trzy kobiety. To mogą być dwie córki z matką, to mogą być trzy przyjaciółki, to mogą być inne kobiety, które są bardzo blisko. To jest radość, to jest powrót do zdrowia. Jeśli ktoś chorował. Jak mówiłam, to jest ulga. Spotkacie się może z tą osobą, za którą tutaj tak tęsknicie. Tutaj widzimy emocje, czyli znaki wodne, skorpion, rak, ryby, ale też nie musi być. Tutaj jest dużo, dużo pieniędzy i emocji. Na koniec. Ta karta wskazuje, że, że to jest koniec problemów. To są rozmowy, to są świę-, świętowania czegoś i przypomina o wdzięczności. Tak jak mówię, może wróci ktoś bardzo Wam bliski, ktoś, kto Was rozumie, kto rozumie Wasze kłopoty i pomoże Wam w nich. To jest bardzo dobra energia dla artystów, żeby coś tworzyć. Jeżeli jesteś smutny, pisz pamiętnik lub maluj. Najwięksi artyści y, tworzyli w, w swoich najgorszych, najgorszych dniach, kiedy się bardzo źle czuli, kiedy byli zrozpaczeni, kiedy byli zakochani. Najpiękniejsze dzieła wtedy powstały.
I nie zamykaj się w swoich rozterkach, po prostu. Odezwij się do osoby, którą kochasz. Wyjdź do ludzi. Jeśli ktoś pragnie się w coś zaangażować, nie może zapomnieć o rozwadze, żeby was nikt tutaj jeszcze, widzicie, jak was ktoś do czegoś będzie namawiał, sprawdzać umowy. Ja was przepraszam, że tak wróciłam, ale właśnie mi się umowy, wszystkie drobne druczki, żeby się po prostu nie dać yy, w coś wkręcić nieładnego. Uważać, żeby nie mówić za dużo również. Tutaj jest dyskrecja. Jeżeli ktoś wam coś powie, nie powtarzać lub nie mówić za dużo, bo ludzie niestety, najlepiej plotka działa, kiedy się mówi, nie mów nikomu. Panować nad instynktem. Słuchać in- intuicji. Zwycięstwo przychodzi przez wewnętrzną sprawiedliwość, nie agresję. Nie. Głównym zadaniem będzie przestać użalać się nad sobą i dojrzeć moralnie. I przestańcie wątpić w swoje umiejętności. I również jest prośba, aby pozbyć się złych nawyków. Przezwyciężycie problemy. Może macie problemy z akceptacją i zrozumieniem. Tutaj są rozmowy, tutaj jest naprawdę miły czas. Tutaj jest powrót yy, energii, tutaj jest samodyscyplina. Ludzie cię tak widzą, pewną siebie, cudowną, że kontrolujesz siebie, że emocje w porządku. Bądź odważną osobą, zorganizowaną, poukładaną. Być może trzeba będzie komuś pomóc i być może ty potrzebujesz pomocy. I ta osoba ci pomoże. Nie atakować. Sport, zdrowie. Jeżeli jesteście w jakiejś... Yy, wiecie, czasami jest nam źle. Trzeba tą energię przenieść właśnie, ćwiczyć, dbać o zdrowie, zadbać o swoją atrakcyjność fizyczną, zadbać o odpoczynek również. Jeżeli tutaj dowiecie się czegoś na temat na przykład swojego dziecka, które no miało studiować, bierze pieniądze, ale nie studiuje, lub kogokolwiek, postarajcie się zrozumieć.
Bo macie szansę, żeby wszystko u Was było w jak najlepszym porządku. I tu jeszcze taka, jeżeli jesteście samotni, <clears throat> jeżeli będziecie siedzieć w domu, tacy smutni, zdesperowani, karta mówi wyjdź, bo kogoś przegapisz, kto być może już tam na ciebie czeka. Bo po tej trójce mamy czwórkę kielichów, a w czwórce kielichów osoba siedzi i żałuje i nie wie, co ma zrobić i tylko siedzi znowu. Nie róbcie tego. To jest dla waszego dobra. Bardzo ładnie. Dziękuję Wam, kochani. Teraz sobie z tych kart tutaj wymyślcie sobie pytanie do aniołów. Ja wylosuję trzy karty. Życzę Wam, aby ten problem, który Was dotyczy, się jak najszybciej rozwiązał, jakkolwiek się rozwiąże. Zrozumcie, słuchajcie. Nie robić nic tutaj w tych finansach, tylko obserwować, bo ktoś coś ukrywa, ktoś nawet ukrywa majątek. I to się wszystko wyda u niektórych właśnie w tym czasie. Trzy odpowiedzi. Mam nadzieję, że pytanie jest gotowe. Odpowiedź numer jeden. Zależy od Ciebie. Pamiętajcie, nasze życie tylko zależy od nas. Jak my sobie je układamy, tak ono się toczy. Odpowiedź numer dwa. Obfitość przychodzi. Tak. Oczywiście. Odpowiedź numer trzy. Nie przestawaj. Kochani, to było bardzo krótkie czytanie. Ja Wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się.